Już w drogę czas, przygoda czeka nas, przed nami tysiąc dróg i wiele dni bez snu. Orkiestra tuż, ruszamy w drogę już, przed nami siedem mórz. Poda nas wymarzony wprost, światło 80 dni. Lolkowi zawsze sprzyja los, przed Bolkiem umknął nawet lwy. Już w drogę czas, przygoda czeka nas, przed nami tysiąc dróg i wiele dni bez snu. To nie jest żart, przed nami jutro start, szeroki czeka świat.
I jeszcze raz, kochani, ręce do góry i klaszczemy.
Drogę czas, przygoda czeka nas, przed nami tysiąc dróg i wiele dni bez snu. Orkiestra tuż, ruszamy w drogę już, przed nami tysiąc mórz. To nas wymarzony wprost, światłość 80 dni. Lolkowi zawsze sprzyja los, przed Bolkiem umknął nawet lwy. Już w drogę czas, przygoda czeka nas, przed nami tysiąc mórz i wiele dni bez snu. To nie jest żart, przed nami jutro start, szeroki czeka czas, szeroki czeka czas.
Dzieciaki, słyszycie nas? Chcemy usłyszeć całą Ostrołękę! Kochani,
Miejsce. A gdzie ja jestem teraz? Co to jest za miasto?
Ostrołęka.
Ostrołęka. A co tutaj się takiego odbywa? Jakieś kolorowe kwiaty? Dwóch panów siedzących na scenie z instrumentami i taka duża widownia. Dużo nie tylko dzieci, są też dorośli, mamusie, tatusiowie, babcie, dziadkowie. Czy tutaj dzisiaj jest jakiś koncert? A co to za koncert? Disney. Słuchajcie, w takim razie mogę powiedzieć jedno. Kiedy frunęłam do was, wysoko, wysoko nad chmurami, przy pomocy moich fantastycznych, kolorowych baloników, ptaki z nad tej okolicy powiedziały mi, że właśnie dzisiaj, w tym miejscu odbędzie się magiczny koncert zatytułowany W krainie dziecięcej wyobraźni. Czy to jest prawda?
Fantastycznie! Ja myślę, że dzieci z Ostrołęki jedzą pięknie obiady, jedzą kolacje i śniadania, dlatego że moc w ich głosie jest niesamowita. Ale zapytam jeszcze raz, czy właśnie dzisiaj tutaj odbywa się koncert zatytułowany W krainie dziecięcej magii? Wow! Słuchajcie, a jeszcze jeżeli się umówimy tak, że ja wam powiem, jak mam na imię, a później jak powiem 3, 4, to wszyscy, i te dzieci małe, i te dzieci 80-letnie krzykną na moje 3, 4 swoje imiona i ja wtedy będę już absolutnie czuła się, że wszyscy się poznaliśmy, dobra? Słuchajcie, ja mam na imię Pchła Szachrajka, a wy macie 3, 4. Chyba wszystkich imiona zapamiętałam, ale może tak, żeby się utrwaliło raz jeszcze. Bosko, bosko, moje serwery w mózgu są już przegrzane, a ja teraz tylko zadam pytanie tak mądrym dzieciom, czy wy wiecie, co to jest wyobraźnia? Co to jest? Kto mi powie, co to jest wyobraźnia? Proszę bardzo.
Wyobraźnia to takie coś, że wyobrażasz sobie coś, co się nigdy nie stanie albo i może.
Przepięknie, tak, tak, to jest taka umiejętność stworzenia w myślach pewnych obrazów i historii. Kto jeszcze mi powie, co wie na temat wyobraźni? Proszę bardzo.
Można też czasami wyobrazić sobie takie miejsce, gdzie nikt nie się, nigdy się nigdy nie by.
Wspaniale, wspaniale, ślicznie. Jak masz na imię?
Ania.
Hania. Hania powiedziała nam bardzo pięknie, podobnie jak i jej przyjaciółka, która wcześniej odpowiadała, a ty miałaś na imię, powiedz nam.
Marcelina.
Marcelinka. Pięknie o dziecięcej wyobraźni. Wyobraźnia to na pewno coś wspaniałego i warto ją mieć i warto ją pielęgnować. I wierzę, że ci wszyscy, którzy dzisiaj pojawili się na koncercie, przyszli właśnie w tym celu. A podczas dzisiejszego koncertu, z tego co powiedziały mi piękne ptaki nad okolicą, występują niezwykli artyści, niezwykli. Monika Widerman-Pers, Piotr Karzełek, bardzo utalentowane tancerki z Krynickiego Studia Baletowego oraz ci dwaj dżentelmeni, bardzo utalentowani muzycy. Kacper Tracz grający na akordeonie i Maciej Kwarciński grający na flecie. Tak.
W ich wykonaniu za moment już usłyszymy doskonale znane wszystkim piosenki z bajek, nie tylko dla dzieci, ale i dorosłych. Reksio, Kaczkę Dziwaczkę, a następnie Pszczółkę Maję. Zapraszam na niezwykłe wrażenie.
Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Jeszcze raz, kochani. Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera, poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka, poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki, kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niech tę kaczkę gęś kopnie. Mówiła, że to makaron, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Aż wreszcie znalazł się kupiec, na obiad można ją upiec. A potem włożył ją, tak, i wyszedł kto? Zając! Mówiła, że to makaron, A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Kaczka, dziwaczka, dzieciaki kaczka. Kaczka, kaczka, kaczka. I cała Ostrołęka, dzieci kochane, kaczka. Kochani, lecę po pszczółkę Maję. Gdzieś jest też nie wiadomo gdzie. Świat, w którym baśń
Ta dzieje się. Maleńka pszczółka mieszka w nim,
co
miejsce wśród owadów prym. Tę pszczółkę, którą tu widzicie, mają.
sobie
Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam. Świat swój pokazując nam, dziś spotka was maleńka zwinna pszczółka Maja. Śmiała, sprytna, rezolutna Maja. Mała przyjaciółka Maja. Maju, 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 cóż zobaczymy dziś? Tę pszczółkę, którą tu widzicie, mają.
sobie
Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam. Świat swój pokazując nam, dziś spotka was maleńka zwinna pszczółka Maja.